No cześć, witajcie. Jeżeli macie zamontowane zawory termostatyczne na swoich grzejnikach, to zapraszam do obejrzenia tego filmiku, ponieważ być może przyda Wam się, zwłaszcza w sezonie grzewczym. Pokażę na szybko, jaki właśnie napotkałem problem. Otóż grzejnik po prostu przestał sobie grzać. Zapraszam do obejrzenia, co z tym dalej.
Mam taki problem z grzejnikiem. Otóż przestał sobie grzać. Nie jest to taka sytuacja, gdzie czasami może mieliście taki przypadek, grzejnik się po prostu zapowietrzył. Jest tylko częściowo na przykład ciepły, tak? A część w ogóle nie grzeje. W tej sytuacji grzejnik całkowicie przestał grzać. Jest, temperatura ma po prostu pokojową. I nastąpiło to po regulacji zaworem termostatycznym. Nie wchodzi tu w grę to, że jest zakręcony ten zawór powrotu. On nie był ruszany, jest odkręcony, także to nie, nie jest tutaj w tym problem. Te zawory termostatyczne mają już kilka lat, ale taki problem widzę po raz pierwszy. Co jest podejrzane, on dziwnie, dziwnie pracuje. Jak go przekręcam, to ta regulacja jest troszeczkę, ten opór jest za mały. Jest za mały opór. Do tego momentu. Po prostu był zmniej-, była zmniejszona temperatura i później po prostu przestał grzać. Jest, jest po prostu zimny, jest temperatura pokojowa. Więc teraz tak, zobaczymy, co się dzieje. A spróbuję odkręcić w skrócie głów, hmm, zawór termostatyczny. Składa się z zaworu przygrzejnikowego oraz głowicy termostatycznej. Spróbuję odkręcić sam, samą głowicę termostatyczną. Zobaczymy, czy, czy coś się dowiemy. Żeby to odkręcić, będę potrzebował jakąś, jakąś żabkę. Ściągamy sobie głowicę. Oto możemy być spokojni, tutaj nie będziemy mieć żadnego wycieku, możemy to spokojnie sobie odkręcić.
Tak w skrócie, jak działa taki zawór termostatyczny. W tym zaworze przygrzejnikowym jest taki grzybek w środku, który po prostu reguluje przepływ cieczy. Jest on sterowany za pomocą tej iglicy. Natomiast mózgiem w tym zestawie jest właśnie ta głowica termostatyczna, która reguluje przepływ, za pomocą której dokładnie regulujemy przepływ cieczy i ten zawór wie, ile tej cieczy przepuszczać. Obracając głowicą, wciskamy lub popuszczamy właśnie tą iglicę, tak? Zwiększając lub zmniejszając przepływ cieczy. Jak również w głowicy termostatycznej jest czujnik temperatury, który reaguje na temperaturę otoczenia, jaką mamy w pomieszczeniu. A czujnik ten, reagując na temperaturę, zmienia swoją objętość. Dzięki temu wykonuje pracę, wciskając lub popuszczając iglicę zaworu, w ten sposób sterując przepływem cieczy. Grzejnika możemy w dalszym ciągu używać bez tej głowicy termostatycznej, tylko nie będziemy mogli regulować sobie temperatury. Po prostu będzie grzał z pełną mocą.
Dobra, i co my tu widzimy? Na pierwszy rzut oka widzę, że, że ta iglica, ona jest zbyt mocno wciśnięta Podczas gdy po wykręceniu głowicy ona powinna dużo więcej wystawać. I to właśnie ma związek z tym, że ja czuję tutaj zbyt mały opór po prostu przy regulacji głowicą. Cóż, w tej sytuacji yy, ja spróbuję mechanicznie po prostu cofnąć tę iglicę, żeby, żeby ona, spróbuję jej pomóc, żeby ona się cofnęła. W przypadku, gdy mi się to nie udało, będzie problem, ponieważ trzeba będzie wymienić cały zawór tym przygrzejnikowy. A żeby to zrobić, yy, trzeba będzie spuścić ciecz. Jest możliwość wymiany e, takiego zaworu bez spuszczenia cieczy. Są, jest takie urządzenie, które po prostu można, zamraża się e, dopływ wody i powrót punktowo. Zamraża się po prostu, nie ma przepływu, wtedy można to odkręcić. Ale w tym przypadku to nie przejdzie, ponieważ w układzie jest płyn e, zmieszany z wodą, który zapobiega zamarzaniu wody, także to by nie przeszło. Ok, w tej chwili grzejnik jest chłodny, no ma temperaturę po prostu pomieszczenia. Spróbuję pociągnąć tę iglicę. O, o. Udało mi się, ale poszło to z dużym oporem. I to, to mi się nie podoba. Zobaczymy, czy coś się będzie działo. O! No słychać, jak rura pracuje. Nie wiem, czy to słychać. Miedź zaczyna pracować. Powinniśmy zobaczyć, jeżeli pójdzie woda, powinniśmy ciepła. Powinniśmy zobaczyć za chwilę to na, na tym zegarze. Tak, już poszło. Rurka jest ciepła. Za chwilę powinno pójść do góry temperatura. Ale okej, no tymczasem to poszło, nie? I on w tej chwili będzie działał. Yy, ten grzejnik, on będzie grzał. Będzie grzał bez tej, bez tej głowicy termostatycznej, z tym, że nie będziemy mieli możliwości e, regulacji. To w, jeżeli wyciągniemy tę iglicę na, na maksa na zewnątrz, grzejnik będzie chodził na full, bo nie będzie możliwości sterowania tym, tak? Ani ręcznie, ani za pomocą tego czujnika temperatury, który tutaj jest, tak?
Tutaj tak na marginesie jeszcze dodam, że czasami w przypadku, gdyby popsuła nam się sama głowica termostatyczna i, i nie moglibyśmy jej używać, to możemy awaryjnie zastosować taką nakrętkę. One właśnie są czasami z, z tymi zaworami Taka zwyk-, taki zwykły kapturek, nakrętka, po prostu nakręcają się w miejsce tej głowicy i, i też możemy za pomocą niej regulować tą temperaturę, tylko to jest metodą prób i błędów, tak? Bo ona już nie jest taka sprytna jak sama głowica. Ta nakrętka będzie działać na podobnej zasadzie, po prostu, że jak będziemy ją wkręcać, ona mechanicznie będzie wciskać lub upuszczać tą iglicę, tak?
No okej, jak już wspomniałem, to już pokażę, o co chodzi z tym kapturkiem, bo może ktoś tego nie widział. Zobaczcie, to jest taki, taki pierdolnik. To nawet jest taka skala, nie? Jest nawet skala. I to po prostu jest taki, no, <laughs> zamiennik po prostu głowicy termostatycznej. I pokażę Wam zaraz, yy, o co z tym chodzi. Tylko to jest oczywiście w przypadku awarii yy, samej głowicy termostatycznej, nie zaworu, tak? Jeżeli przestała głowica by nam działać, bo w tej chwili grzejnik działa na maksa, nie mamy na tym kontroli, tak? Natomiast żebyśmy mieli jakiekolwiek sterowanie, to przykręcamy sobie taką nakręteczkę, tak? O, do oporu czujemy opór, tak? Już iglicy, bo kapturek się opiera na iglicy. I teraz ręcznie po prostu sterujemy, tak? Dokręcamy, popuszczamy. Tylko to już właśnie metodą prób i błędów yy, musimy sobie złapać, który tam punkt mniej więcej. Nawet możemy yy, tymczasem złapać w pomieszczeniu, że mamy przykładowo tam chcemy mieć, nie wiem, dwadzieścia dwa stopnie.
I jak złapiemy moment, że grzejnik jest na pograniczu właśnie, że robi się chłodny, przestaje grzać, to w tym punkcie możemy zaznaczyć się właśnie markerem, żebyśmy mieli punkt odniesienia po prostu na przyszłość, tak? Już mniej więcej będziemy wiedzieć, jak go tam mniej więcej ustawić, ten kapturek. Ok, to było tak przy okazji, a teraz wróćmy do głównego tematu filmiku, czyli zacinającego się zaworu.
I teraz tak, martwi mnie to, że to wyszło z takim dużym oporem. Spróbuję. No już tutaj jest góra ciepła. O, dół jeszcze chłodno, musi się rozejść. Chwilę potrwa, zanim cały grzejnik, w całym grzejniku nastąpi wymiana płynu. No tu już fajnie jest. E, rurka doprowadzająca jest, powiedziałbym nawet, że gorąca trochę. I co teraz? Ja spróbuję poruszać to jeszcze kilka razy. O, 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 jest lepiej, powiem Wam. Nawet sprężynuje. Ona właśnie powinna sprężynować, tak? Bo o, czy to widać? Widzicie? Ona musi, ma sprężynować. O kurde. Aha, czyli jak wcisnę do pewnej pozycji. O, teraz już jest lepiej. Dobra, teraz wciskam do końca i się cofa. Jest nadzieja. Jest nadzieja, że to po prostu tylko chwilowe zablokowanie. Jest ok. Ona musi cały czas pracować. Ta iglica ma być na zewnątrz.
Tak, jest ok. I ten opór jest nawet dosyć, dosyć mocny, jak wciskamy. Ta sprężyna dosyć mocno wypycha to. Na razie jest ok. Możliwe, że to jest takie jednorazowe, wtedy będzie wszystko dobrze. Gorzej, gdyby to nie pracowało, wtedy ta regulacja niestety tego grzejnika byłaby zaburzona. Ok. Na razie to chodzi. Rurka już jest gorąca, fajnie. Grzejnik się rozgrzewa. Ok, teraz próbuję przykręcić sobie tę głowicę. Jak dokręcamy głowicę, ona ma być maksymalnie otwarta. Czyli w tym, w tym przypadku na, pią-, na piątce. Po to, żeby nam po prostu lżej było to przykręcić, tak? Bo pamiętamy, że ta iglica, ona będzie nam wypychać, tak? Czyli dajemy maksymalnie na piątkę w tym przypadku. Dokręcamy. Dokręcamy jakąś żabką, nie tylko ręcznie, bo po prostu w trakcie nam się to wykręci, odkręci. Będziemy regulować, ona z czasem się wykręci, więc musimy nie bardzo mocno, ale o, żeby to samo się po prostu nie wykręcało. I teraz dopiero jak przykręciliśmy, przykręciliśmy głowicę, teraz mamy możliwość regulacji, tak? I zobaczmy, czy, czy coś się coś nie znowu zablokuje. Dokręciłem na maksa, czyli głowi-, iglica teraz zaworu jest wciśnięta maksymalnie. Odpuszczam. Odpuszczam, ale czuję tak, teraz, teraz jest większy opór, nawet o, na maksa. I czuję ten opór, tak, że tak, że głowica współpracuje z iglicą, tak, że ją, że ona po prostu naciska. Czyli powinno być ok. Ok, oby to się nie powtórzyło. Być może, być może przyda się taki przypadek. No już jest prawie cały gorący.
Ok, to by było na tyle. Jeżeli filmik Ci się przydał, to będzie mi miło, jak postawisz łapkę w górę, napiszesz komentarz. Będzie to nagrodą za poświęcony mój czas. A jeżeli masz jeszcze chwilkę, to zapraszam na mój kanał. Być może coś Cię jeszcze zainteresuje. Tymczasem dziękuję za Twoją uwagę. Pozdrawiam. Cześć. Wasze zdrowie.